Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj mamy premierkę zdrapeczki Czarny Diament. Zakupiłam 3 sztuki. No i zobaczymy, jaką niespodziankę dzisiaj nam Lotto przygotowało. I zaczniemy od, mam trzy, po kolei numery 4, 5 i 6. Może zaczniemy od numerku czwartego. I tutaj szukamy liczby, ewentualnie symbol gwiazdki lub diamentu, diamencik podwaja wygraną. I zobaczmy, co tu mamy. Super się drapie. Taka mięciutka jest ta powierzchnia. Jest tak 1, 33, 21, 11 i 15. A teraz zobaczymy, co tutaj będzie. 27, 4, 25, 38, 13, 31, 22, 26, 37, 28, 8, 29, no niestety nie ma, 17, 39, 14 oboczek, 18, ostatni rząd, 2, 34, też oboczek, 36 i 40. Znakiem tego ta zdrapeczka jest przegrana. DO. Dobrze, mamy teraz następną z numerem 5. I tu szukamy 12, 34, 23, 40 oraz 39. Mamy 25, 8, 37, 28, 7. Następny rząd. No niestety jeszcze się nic nie pokazało. 24, 11, 18, 27, 36, 33, 35, 21, 29 i 31. Ostatni rządek 17, 13, 16, 6 i 38. No niestety też jest pustak. Nie wiem, gdzie są te kontrole, może na dole. Tak, DE. No to jest też. I ostatnia nam została zdrapeczka z numerem 6. No zobaczymy, co tu będzie. A wygrywają liczby 38, 12, 40, 31 i 37. A mamy jedyneczkę, 33, siódemeczkę, 18, 32, 26, 8, 19, 9 i 3.
35, 16, 24, 34 i 25. Niestety nie mamy takich. 28, 17, 36, 39 i 11. Czyżby też ta była pusta? No jednak tak. Także dzisiaj lotto się nie spisało. W związku ze świętem zamiast dużo wygranych, to jest bardzo dużo przegranych. Dziękuję Państwu za oglądanie. Do zobaczenia, pa!